Nowy odcinek ulicy Igołomskiej jeszcze na wakacje. Zarząd Dróg Miasta Krakowa już za 2 dni otworzy dla kierowców nowy odcinek południowej jezdni. Po niespełna 1,5-kilometrowym fragmencie będą mogły poruszać się samochody, które do tej pory korzystały m.in. z betonowych płyt stanowiących tymczasowe poszerzenie i objazd dla powstającej inwestycji. Teraz od ulicy Nowa Cementowa do skrzyżowania z ulicą Szymańskiego, czyli w okolice Złomeksu, dojedziemy sprawniej niż dotychczas. Drogowcy kończą już wylewanie specjalnego podjazdu dla nowego odcinka. Gdy ruch zostanie przerzucony na południowy pas, możliwe będzie rozpoczęcie robót po stronie północnej. To jednak nie wszystko. W wakacyjnej puli robót jest też budowa drogi serwisowej, obrazując budowy bypassu dla ulicy Igołomskiej. To właśnie nową, tymczasową objazdówką pojadą kierowcy, gdy rozpocznie się kolejny etap budowy tunelu drogowego zlokalizowanego w pobliżu baru Janosik. Takich obiektów inżynieryjnych przy ulicy Igołomskiej będzie 6. To most, 2 wiadukty drogowe, 2 wiadukty kolejowe, tunel i przepust. Przypominamy, że ulica Igołomska stanowi część drogi krajowej nr 79. Inwestycja oprócz poprawy komfortu przejazdu dla osób zmotoryzowanych przewiduje rozwiązania dla pieszych, budowę chodników po obu stronach jezdni, a dla rowerzystów budowę drogi dla rowerów.